Cześć, dzięki, że ich odebrałaś. Mam dzisiaj tyle pracy, myślałam, że nie wyjdę. Jestem taka zmęczona.
A czym ty jesteś zmęczona? Ktoś ci dzieciaki odbierze, Thermomix ci ugotuje, pralka ci wypierze, zmywarka ci umyje naczynia, a ty ciągle chodzisz zmęczona jesteś. Wszyscy zmęczeni ciągle są, wszystkie jesteście zmęczone. Nie no, ja cię rozumiem, że ty jesteś zmęczona, przecież ja też dwójkę dzieci wychowałam, chodziłam na dziesiąte piętro na pieszo z zakupami, dzieciakami na plecach chodziłam przecież.
Słuchaj, bo dzieciaki mówią, żeby chciały do ciebie przyjechać na noc. Weźmiesz ich?
A co, ty mi chcesz dwójkę przywieźć? Ty wiesz, ile to jest dwójką roboty?
Wiem, wiem, no.
Nie, moja dro- jednego mogę wziąć, dwójki na pewno nie wezmę.
Rozumiem, tak, ja cię doskonale rozumiem, wiesz. Twoja teściowa opowiadała, że ona dziesięcioro wnuków miała przy sobie i z nimi na pole szła i świnie oporządzić i krowy wykarmić.
Teściowa?
No tak, no ale to były inne czasy, ty masz rację, to były Wszyscy się bawili, ona sobie radziła, z każdym się pobawiła, pośpiewała, powygłupiała. Tak, tak opowiadała ostatnio twoja teściowa. No ale wiesz, teściowa to jest teściowa.
Dobra, przywieź tą dwójkę, świetnie się będziemy bawić, no. No to pa. A mógł być z tą Kaśką.